Limit czasu w tym biegu to 35 godzin. Już ta liczba pokazuje, że mamy do czynienia z bezwzględnie trudnymi zawodami. Takie biegi upodobał sobie nasz eksportowy team Hubert Gaudyn i Łukasz Kamerduła, którzy i tym razem nie odpuszczają ekstremalnego startu, jakim jest Łemkowyna Ultra Trail. To 150 km w Bieszczadach. Marzeniem naszych biegaczy jest zameldowanie się na mecie po 20 godzinach.
Wiele zależy od pogody. Jeżeli będzie słonecznie, sucho, można to zrobić szybciej. Jeżeli będzie deszcz, no to będzie to, z czego Łemkowyna słynie, czyli błota w każdej możliwej konsystencji. I to będzie zabierało minutę.
I uwaga, bieg odbywa się czerwonym szlakiem. Zaczyna się w Krynicy Zdrój, meta jest w Komańczy.
Musimy sobie też rozróżnić pewne sprawy, tak? To nie jest tak jak Krośnieńska Dziesiątka, gdzie biegniemy od startu do mety. To, co my robimy, to jest bardziej marszobieg, bo nie da się biec 20 godzin. Pod górę marsz, z górki zbiegi, po płaskim zbiegi. Do tego są punkty żywieniowe, gdzie można sobie zjeść pieczonych ziemniaków, wypić rosołu czy innych smakołyków. Także to nie jest bieg ciągły.
Dodajmy tylko, że bieg zaczyna się o północy, za niespełna 3,5 godziny.